Mamy już za sobą, ona się dosyć długo przeciągnęła. No i czas na prace pozimowe. No, po zimie Państwo pamiętacie, jakie były okropne dziury. No, staramy się, żeby nasze jednostki szybko reagowały i łatały na bieżąco dziury, ale no to jeśli chodzi o ulicę Dzieci Polskich, tak jak rozmawialiśmy rok temu, mieliśmy poczekać przez zimę, zastanowić się, obejrzeć. No jednak uznaliśmy, że remont jest konieczny. Prezydent spotkał się na Radzie Miasta z radnymi. Tą sprawę przedyskutowaliśmy na komisjach. Jeszcze kilka innych ulic w mieście, takich osiedlowych, planujemy zrealizować, typu na przykład ulicę Sikorskiego na osiedlu Centrum. Więc chcemy przy okazji, jak robimy większe inwestycje, to też te właśnie na osiedlach, tam gdzie jest zabudowa wielorodzinna, tam gdzie są bloki, więc wiele osób korzysta z tych dróg i taką ulicą jest ulica Dzieci Polskich. Więc w tym roku ja sądzę, że w tym miesiącu powinniśmy wyłonić wykonawcę, podpisanie umowy, przekazanie terenu, to pewno jeszcze kwestia kilku tygodni. No więc z góry uprzedzam, proszę, jak mówię, o wyrozumiałość. Trochę utrudnień będzie, to jest oczywiste, będziemy musieli sfrezować nawierzchnię obecną. Ona jest w słabym stanie i będzie nowa nawierzchnia asfaltowa. No tutaj na pewno wykonawca się pojawi, on zaproponuje jakąś organizację ruchu, żeby w miarę jakoś ten ruch się odbywał przyzwoicie. No ale no jak mówię, no przy każdej takiej inwestycji, zwłaszcza tutaj, gdzie jest sporo bloków, sporo samochodów, ruch nie tylko odbywa się do bloków, często przez Państwo osiedle jest taki ruch komunikacyjny skrótowy, sobie przez Baśniową ludzie skracają, do Biedronki jeżdżą, więc sporo samochodów. Więc proszę mieć, uprzedzam, niestety będą utrudnienia z tym związane, ale no, mam nadzieję, że z końcem wakacji, już od końca lata, początek jesieni będziecie już Państwo jeździć przyzwoitą ulicą. I to tak z grubsza co do u Państwa na osiedlu, bo to jest największa, bo najpoważniejsza inwestycja. Pozostałe drogi no, w miarę są przyzwoite, bo to są już generalnie drogi, uliczki niewielkie, typu Guliwera czy Wodnika, to już właściwie same domki. Zobaczymy, jak będzie funkcjonowała i trzymała się ulica Baśniowa i Kubusia Puchatka.
I z drugiej strony tam jest jeszcze taka uliczka od Kosa Skrzatów.
Przepraszam, że wejdę słowo, to znaczy, że nie będzie Kubusia Puchatka robiona i Baśniowa? Tylko Dzieci Polski?
Jak wspominałem, remont dotyczy ulicy Dzieci Polskich.
To nawet
Tutaj też są przewidziane parkingi te asfaltowe. Ja jeszcze musiałbym spojrzeć w projekt. Tutaj to jest taki troszeczkę system mieszany. Na części parkingach są takie płyty ażurowe, na niektórych są parkingi asfaltowe, więc w tej chwili Państwu nie powiem, co z tymi parkingami ażurowymi, czy tu też wylewamy asfalt, czy te ażury zostawiamy. No co do pozostałych dróg, to oczywiście, jak mówię, no to zobaczymy, jak one będą funkcjonowały. Ja zauważyłem też, że niektórzy z Państwa korzystają z parkingu, który został wybudowany przy gimnazjum numer 1. I bardzo dobrze, bo on został głównie wybudowany, wiadomo, że dla potrzeb szkoły, dla potrzeb Orlika, ale wiem, że też Państwo korzystacie. No zauważyłem, że ten parking, który jest tutaj od strony Hallera, już nie jest taki obłożony jak wcześniej. I tutaj na razie może zasygnalizuję, choć nie chcę uprzedzać, bo to są jakby plany prywatne. Właściciele tego terenu właśnie, gdzie ten parking, czyli tak umówmy między tak właśnie, czyli między Polomarketem a marketem, tu jest, to jest Carrefour chyba, tak?
Jest Strzeżony. Tak.
Mają jakieś plany inwestycyjne na tym terenie, ale też na pewno z miejscami parkingowymi. To są na razie plany, bo to dopiero jest bodajże na najbliższą Radę Miasta kierowane, więc to są na razie propozycje. Prezydent jako organ władzy wykonawczej przekazuje Radzie Miasta do zadecydowania w ogóle, czy tam taka możliwość będzie, jeśli chodzi o możliwości planistyczne. Ale to tak wyprzedzam, jak pewno będzie kolejna Rada Osiedla, to być może coś będę więcej wiedział.
Bardzo proszę, pan Bralski.
<clears throat> Drodzy Państwo, to znaczy ja nie będę może miał propozycji, tylko powiem, jak ja widzę nasze osiedle nie ze względu pełnionej funkcji w ostatnim czasie jako zastępcy prezesa, tylko jako mieszkańca. Pan prezydent wspomniał, że wiele inwestycji na osiedlu Dzieci Polskich rozpoczętych było dużo, dużo wcześniej, jak ta nieszczęsna rada powstała, która na dzień dzisiejszy urzęduje. Zresztą Państwo widzicie, siedmioro z rady przychodzi, a reszty towarzystwa nie ma, tak? Tak szanują wyborców i tak szanują pracę na rzecz społeczeństwa. To jest moje zdanie takie, które ja jednoznacznie i na posiedzeniach rady o tym mówię i powiedzmy się nie boję powiedzieć przy wszystkich, nie jest to populistyczne, żeby sobie przybrać więcej głosów, tylko tak stwierdzam. Tym ludziom, którym żeśmy wybrali w poprzednich latach, nie chce się pracować.
Efektem to są słabsze organizowane wigilie, słabsze festyny, słabsze choinki. Nie mówię, że były dużo lepsze jak były poprzednie, tylko są słabsze. Przez to, że Rada ma mniejsze środki, małe zaangażowanie członków i to jest to. To jest taki efekt do tego sprawozdania. W tym sprawozdaniu jest mało informacji takiej, że ile odbyło się posiedzeń. No kilkanaście. To znaczy kilkanaście posiedzeń sądziło. 5, 10, 15, 20 posiedzeń Rady była. To powinno być zapisane. Tu w sprawozdaniu tego nie mamy. Z mojego punktu widzenia to powinno być mieszkańcom powiedziane, że odbyliśmy tyle i tyle posiedzeń. Co mnie tu boli w tym sprawozdaniu? Bo najpierw do sprawozdania, to później do pana prezydenta. W sprawozdaniu, proszę państwa, chciałbym, żeby nie zdarzało się więcej, bo od momentu, kiedy ta rada powstała, to okazuje się, że rozliczenie poszczególnych imprez odbywa się z dużym opóźnieniem. Poprzednie rady, które były przed tą naszą, w której ja dzisiaj jestem, przed tą radą wybierane, na przykład Wigilia była rozliczana już w styczniu, a dzisiaj rozlicza się na przykład Wigilię, która była w grudniu, rozlicza się dopiero w kwietniu. Dla mnie to jest niezrozumiałe. Obojętnie jakie mamy trudności, obojętnie jakie mamy niechęć pracy poszczególnych członków do pracy w Radzie Osiedla, to...
No jeśli mogę powiedzieć, to panie Darku, wcześniej pan sobie odpowiedział na pytanie dlaczego.
Ale ja nie przeszkadzam, panie przewodniczący, proszę mi nie przeszkadzać, ja chcę normalnie się wypowiedzieć, a pan mi przeszkadza, no.
Po prostu ciężko jest zebrać całą radę, żeby było kworum, żeby można było przeprowadzić rozliczenie, ale to rozliczenie jest naprawdę mało istotne.
Ale ja o tym mówię cały czas. Mieszkańcy rozumieją, co to znaczy.
To już najważniejsze jest, aby impreza się odbyła, aby była udana, aby były pozyskane jakieś środki dla mieszkańców. Myślę, że to jest podstawa, a dopełnienie formalności w danym terminie naprawdę jest mało istotne.
Ale mnie nie trzeba pomocy, panie przewodniczący, ja sobie poradzę z wypowiedzią. Ja wiem, co ja mówię. W momencie, kiedy się rozlicza czteromiesięcznym opóźnieniem poszczególną imprezę, to dla mnie to jest niezrozumiałe.
Bardzo
Powinno to być miesiąc, 2 miesiące maksymalnie. Nie wiem dlaczego. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa, proszę Państwa, to dla mnie, jeżeli dzisiaj jest zebranie, komisja wniosków, to powinna być wybrana spośród nas i my tam piszemy wnioski, które chcemy, żeby na naszym osiedlu było zrobione, a nie rada sobie, przewodniczący sobie mówi, żeby kolega z rady usiadł i będzie pisał nam wnioski. Jakie wnioski będzie pisał? To co będzie chciał? Nie. Tu powinna być komisja wybrana od nas i my tam sobie wypisujemy to, co od nas jest zgłaszane. To co do całej sytuacji tej oprawy, tej rady, uważam, że to nie tak powinno być. Ale to nie dlatego, żeby ujmować przewodniczącemu jego roli, czy coś w tym sensie. No są jakieś takie potknięcia, które powiedzmy od jakiegoś czasu są w naszej radzie i jakoś nie możemy sobie z nimi w żaden sposób poradzić. Ja uważam, że te osoby, które nie przychodzą na poszczególne zebrania, powinni złożyć oświadczenie, zrezygnować z rady. Dziękuję. Wtedy ich frekwencja wielościowo w radzie będzie łatwiejsza do zebrania kworum, a jeżeli jest nas za mało, bo mamy tylko dzisiaj 7, to już kworum nie ma, to trzeba się podać do dymisji, wybieramy nową radę, która będzie chciała pracować na rzecz tego osiedla.
Pan prezydent powiedział, że chodniki zostały pobudowane, to powiem, pan prezydent zapomniał o tym powiedzieć, że co roku są dostawiane nowe zabawki na placu zabaw dla naszych dzieciaków. Ja wiem, że one są niszczone, dewastowane przez dorosłe dzieciaki, które powiedzmy wieczorami sobie przysiadują przy piwku czy przy wódce i tam niszczą to. Efekt tego jest, że ogrodzenie, które jest zrobione niedawno, bo w tamtym roku ogrodzone ten plac zabaw dla tych dzieciaków, żeby tam zwierzyna nie wchodziła, nie załatwiła się, to wiecie Państwo, jest zdewastowane. Zdewastowane nie jest przez Państwa i przez małe dzieci, które tam się bawią, tylko przez młodzież, która przychodzi i tam to wszystko niszczy.
Stąd wniosek o kamerę i monitoring tego
To znaczy, ja się, na temat kamery ja się też odniosę, bo akurat troszeczkę na ten temat chcę Państwu powiedzieć. I jest sytuacja taka, że z mojego punktu widzenia nie jest to naprawiane. Także ja stawiam wniosek jednoznaczny, że to ogrodzenie całkowicie musi być poprawione i wzmocnione, bo jeżeli nie ma grzbietu dookoła tego ogrodzenia, to będzie to ogrodzenie dewastowane, tak jak było tu przed piątką, dewastowane, dopóki na ogrodzenie żeśmy takiego kątownika nie dali i skończyła się dewastacja. Teraz już ja wiem, że wyjdą, ale przynajmniej nie będzie to połamane, poniszczone, tam ukręcami aż te aluminium całe.
Może raz, że trzeba, żeby coś jakieś kontrolę nad tym było, bo to do tej pory to nie wiadomo, co jest.
Ale wystarczy ukryte kamerki małe, tak jak leśnicy robili przy wycięciu choinek. Dwa kamerki i wtedy mamy już...
Godzina druga, trzecia w nocy chodzą i
Ja wiem, ja wiem.
Tak, mamy i to nie z osiedla.
I słuchajcie Państwo, i teraz tak, w stosunku co do kamery, to już jako spółdzielnia jesteśmy umówieni z panem sekretarzem Mariuszem Prusaczykiem, jeśli dobrze kojarzę, i jest obiecane, że na Dzieci Polski 13 zostanie zamontowana kamera po to, żeby oceniała skrzyżowanie te łączące z 11 listopada, plus plac zabaw, plus Dzieci Polski 8, bo na Dzieci Polski 8 też jest stójków po klatkach wielu i
Prusaczyk.
I na Baśniowej też jest blok to na Baśniowej.
zakłóca. No ale Baśniowej się nie da skamerować, bo stoi plecami zasłonięty.
No nie, ale w ogóle młodzież gimnazjalna schodzą, śmieją się, to jest okropnie.
Ja wiem, ja wiem. Powoli, powoli dokończę.
Zaraz, szanowni Państwo, będziemy to zgłaszali też do policji i do Straży Miejskiej.
Powoli. I ja bym prosił, żeby można było to ogrodzenie zapisać jako priorytet, że one jest w pierwszej kolejności do naprawy. Więcej pojemników dla odpady, dla odchodów zwierzęcych. Z tego względu, że są na osiedlu Dzieci Polski postawione bodajże chyba 3 i powiem szczerze, jest tego mało. Ja wiem, że mieszkańcy nie załatwiają tego tak, jak powinni robić, że wyprowadzają swoje stworzenia i nie sprzątają tego, ale ja sądzę, jeżeli będzie to więcej tego stało, to zaczną może bardziej reagować, a przy tym uważam, że powinna nam pomóc w tym Straż Miejska i Policja. Co do Straży Miejskiej, do Policji stawiam wniosek, żeby od godziny 21 do 23:30 wreszcie zaczęły się Patrole piesze. Bo dla mnie przyjazd samochodu policji na światłach z kogutem policja, no to młodzież siedząca na schodach pod klatką, pijąca alkohol, załatwiająca się zaraz ze szczytu komuś pod balkonem albo pod tą klatką, rozwierzcha się i dziękuję, nikogo nie ma, nie mają kogo kontrolować.
Klatka schodowa
Niedawno, jak 2 dni temu zadzwoniłem o 23 na policję, fakt, że przyjechali też na tym właśnie oświetlonym samochodzie, no towarzystwo już było tak pijane, że się już nie boi policji, no i nie, z oświetlonym kogutem.
Na sygnale przyjechali? Kilka lat, 2-3 lata temu to pod blok dziewiątkę do Dzieci Polskich sąsiad zadzwonił, bo po samochodach skakali, to na sygnale przyjechali. No.
No właśnie, to takie trochę dla mnie jest dziwne. I proszę Państwa, rzeczywiście przyszli, skontrolowali, towarzystwo się rozeszło, policja pojechała i z powrotem wrócili. Dlatego dla mnie sama kontrola to nic nie daje. Trzeba bardziej jakieś takie, ja wiem, że ktoś powie komunistyczne może metody czy coś. Towarzystwo powinno być zebrane, wywiezione na to komendę, jeśli pijane, zakłócało porządek, bo ci mieszkańcy akurat w tym bloku, gdzie ja mieszkam, z drugiej klatki, to non stop mają ten porządek tam zakłócany pod tą drugą klatką, tam nie idzie wysiedzieć. Piją, narkotyki spożywają, do tej pory była sprzedaż narkotyków. Dzisiaj już tych narkotyków nie sprzedają, bo dzięki mojej upierdliwości non stop, non stop i towarzystwo się z tego bloku przeniosło, ale przenieśli się teraz na 7, na 5B. I na 5B teraz w pierwszej klatce tam jest jakaś sprzedawana marihuana czy tam coś innego, bo tam towarzystwo znowu z całej osiedla dzieci schodzi się, bo tam troszkę takich osiłków mieszka i się tworzy. Znowuż tam się ludzie skarżą. Także potrzebny jest nam kontrola osiedla piesza przez całą dobę, ale w szczególności od 21 do 20:30.
Większe kontrole, tak.
Bo to jest najgorszy czas wtedy, że towarzystwo z dyskotek sobie wychodzi popijone, jeszcze z buteleczkami i sobie pozwalają za 21 do 22:30, do 23:30.
Te godziny jeszcze raz, panie radny.
To jest tak.
Ale piesze patrole, nie samochodowe.
Piesze nie tak. Proszę Państwa, ja wiem, że się narażę mieszkańcom z osiedla dzieci bloku 13, 13A i 17. Państwo z osiedla Dzieci Polskich, w szczególności Dzieci Polskich tutaj mieszkające na, jak to mówi się, na spółdzielni Dzieci Polskich, tamta ulica, tam jest zakorkowane miejsca parkingowe. Brak jest tych miejsc parkingowych. My widzimy, przynajmniej ja widzę, możliwość zrobienia takich samych parkingów za przekazaniem nieodpłatnym dla miasta Ostrołęki, dla prezydenta, terenów wzdłuż ulicy Witosa, która by się remontowała, nie wiem, czy w tym roku, czy w przyszłym, ale musi być zgoda właścicieli odrębnej własności, plus my jako spółdzielnia, ja ręczę, że ja będę wszystko robił, żeby tą ziemię można było przekazać nieodpłatnie, plus ci mieszkańcy, żeby wyrazili zgodę W odległości prawidłowej od bloków, gdzie można zrobić zgodnie z prawem miejsca parkingowe i uliczkę dojazdową, tak jak jest od ulicy Witosa, Dzieci Polski 3B, 5B, 7B, przecież tam jest fajnie zrobione. Myśmy w tym terenie, żeby osłonić mieszkańców od spalin parkingowych z tych samochodów i przejazdu tej ulicy, myśmy tam wsadzili na dzień dzisiejszy, w tamtym roku 147 drzewek, w tym roku wsadziliśmy 100 przekazanych od pana prezydenta. I jest mur zrobiony z tych drzew. Ja wiem, że to dzisiaj jeszcze tego nie ma, nie? Ale już są, które będą narastać i to są drzewa liściaste, które będą podchłaniać ten dwutlenek i ten kurz i te spaliny. Uważam, że ci mieszkańcy dla dobra innych powinni się wyrazić zgodę na to, żeby jednak przekazać. Następny wniosek też.
Dla swojego własnego dobra.
Dlatego stawiam wniosek, żeby wystąpić do prezydenta, żeby podjął działania, rozmowy ze spółdzielnią w sprawie przejęcia nieodpłatnie terenów pod budowę parkingów wzdłuż ulicy Witosa. Ja ze swojej strony, jako ze spółdzielni będę robił wszystko, żeby panu prezydentowi to ułatwić. Przykładem to jest to, że tamten parking na Witosa 3B, 5B, 7B został taką samą metodą stworzony, gdzie w tym roku już daliśmy informację do pana prezydenta, że jesteśmy gotowi nieodpłatnie ten parking przekazać za zgodą wszystkich mieszkańców, bo to mieszkańcy decydują na walnym zgromadzeniu. To jest ta sprawa. O kamerze już mówiłem. Proszę Państwa, trzeba się też pochwalić, że dzięki temu zarządowi miasta udało się doprowadzić do tego, że mamy na uliczkach ławeczki. Ja wiem, że większość tam się przesiaduje dzisiaj, powiedzmy, tych, nie mogę tak powiedzieć, bo wszyscy ludzie są jednakowi w sensie jako człowiek, ale ci, którzy za dużo podpijają, prawda, ale do tego są służby, żeby interweniować, ale te ławeczki były stawiane z myślą o tym, że starsze osoby, które idą zakupami, chcą odpocząć czy coś, żeby mogły tam sobie przysiąść, posiedzieć, odetchnąć i iść dalej, nie?
Ale i pijaków, że wyjść nie można z klatki.
To ja bym uważał, że to była dobra sprawa i dalej bym to pielęgnował.